Cześć, siemanko, witam was wszystkich w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj będę miał wam do pokazania bitwy w moim wykonaniu na włoskim niszczycielu czołgów ósmego poziomu Vipera. Ja nie przedłużam i lecimy z pierwszą bitewką. Pierwsza bitwa na mapie Lakeville, losowanie na same ósemki bez artylerii. Ostatnimi dniami zauważyłem taką mm, rzecz, że bardzo mało ludzi gra artylerią. Z jednej strony jest to na plus, oczywiście. Pojedziemy sobie do miasta w okolice bazy. Jest to tryb spotkaniowy. I zaczynamy bitwę. Viperę możecie zdobyć w sklepie premium jeszcze przez parę dni. W momencie, kiedy publikuję ten film, to bodajże jeszcze przez dwa albo trzy dni. Dokładnie nie pamiętam. Z okazji jeszcze trwającego yy, w, w, przez W G Black Week mamy jeszcze oferty na ten pojazd. Więc jeśli ktoś lubi czołgi z dobrym pancerzem do grania na pierwszą linię, to bardzo serdecznie polecam ten pojazd, bo jak dobrze wiecie, bo włoskie niszczyciele już chwilę są w grze, wyróżniają się one bardzo dobrym pancerzem na przodzie, a bardzo słabym pancerzem po bokach i na tyle. Tutaj trzeba uważać. No i jeden taki większy minus, jaki posiadają te niszczyciele czołgów, to jest to, że mają tylko częściowo obrotową wieżę. Tam od kiedy dwadzieścia pięć trzydzieści stopni im się maksymalnie obraca wieża. Ja muszę podjechać do góry. Nie mogę grać tam na dole. Mamy lighta. Mm. Bardzo teraz, no, tak na auto aimie trochę, no ale innego wyjścia nie miałem. Chciałem, żeby go tak trochę złapał. Złapało to działo.
Pytanie, czy uda nam się wykończyć tego Skorpiona, R H M-a. Ten T S bardzo łatwo nas przebija, niestety. Niby mamy ten pancerz. Dobra, ja się nie będę wychylał. Ja na spokojnie sobie przeładuję magazynek. No i jeśli chodzi o ten magazynek, no to jak wiecie doskonale, yy, jest to bardzo nietypowy magazynek w tych niszczycielach. Ja się chyba nie będę na to K W pięć wychylał. Właśnie, właśnie. Yy. Troszkę nas tu przeciwnicy dociskają. Oj. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak ten T S mnie przebija strzał za strzałem, naprawdę. Bardzo dużo szczęścia w tych strzałach. Mm. Skoda ładnie przebija tego T S-a. Niestety T S wykańcza nam Skodę. No i myślę, że teraz tutaj z tym rewalorizem mamy szansę jakoś pokonać tego T S-a. Bo musimy wyjechać. No ładnie teraz tutaj Skorpion wykończył tego T S-a. No troszkę tutaj mi tego H P zabrał ten T S, nie powiem, że nie. W sumie to większość. Dobrze by było właśnie, gdyby so-, przynajmniej jeden sojusznik kapował bazę, bo mamy niby siedem do siedmiu, ale po H P widzę, że mamy dość dużą stratę. Mamy S T R V. A myślałem, że zdążę mu jeszcze jeden strzał oddać. No nic, ja nie przedłużam i widzimy się na wynikach tej bitwy. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem. Była to bardzo fajna, wyrównana bitwa. Mi się udało zrobić tylko tysiąc dziewięćset uszkodzeń. Zobaczmy raport szczegółowy. Mamy takie zarobki. Tylko że mamy tutaj jeszcze rezerwę klanową odpaloną na zarobki. I lecimy z drugą bitwą w tym odcinku.
Mamy mapę Cichy Brzeg, losowanie znowu na same ósemki bez artylerii. I tak się zastanawiam, wezmę ten raczej, do, żeby się szybciej obracać, manewrować tym pojazdem, bo jednak on, ten Tedek jest tak troszkę mułowaty, jeśli chodzi o obrót kadłuba. I pojadę sobie na lewą stronę. Mam nadzieję, że tam jakieś czołgi ze mną pojadą, żeby troszkę może pograć na opuszczanie działa. Bo w tym czołgu jest nie najgorsze. Mamy tu chyba jakieś osiem albo dziewięć stopni, jak się nie mylę. Ale dokładną informację będziecie mieli tutaj jak zwykle na dole napisaną. Odnośnie tego opuszczania działa. Hmm, ogólnie Vipera jest to bardzo świetny tedek, niszczyciel czołgów. To jest taki trochę no, nietypowy niszczyciel czołgów, bo on jest do grania praktycznie w pierwszej linii, ponieważ tutaj ta celność tego działa no, nie pozwala nam na snajpienie, bo powiem szczerze, kilka razy sam próbowałem nim mm, tutaj snajpić w niektórych bitwach, no i powiem, że to już średnio wychodziło. Ja bardziej czuję się na tym pojeździe w pierwszej linii i oczywiście mogę go wam szczerze polecić, tylko no, trzeba troszkę nim pograć, aby się nauczyć nim grać. No, jednak no, jest specyficzny czołg i musimy pamiętać, by być zawsze centralnie przodem ustawionym do przeciwnika. Troszkę widzę, że tych przeciwników tutaj dojechało. Także tu troszkę tu walki będzie. No, było niby na zielono. Nie trafiono w pancerz. Mam jeszcze jedną peskę.
No, teraz udało się ładnie Centuriona strzelić. Mamy dwa na pięć. No, słaby magazynek, słaby, ale teraz na spokojnie sobie przeładujemy ten magazynek i za chwilę powinniśmy się wychylić z powrotem. Patrzę, jak to się bardzo przyjemnie gra, jeśli nie ma w bitwie artylerii. Nic z nieba nie leci człowiekowi na głowę. Mm. Słabo, słabo to wygląda, powiem. Na razie to jest moje strzały. No ale jednak to są twarde pojazdy. Typowo grające na wieżę. No teraz Vipera wykorzystała, że odwróciłem wieżę. Mm. Mm. Niestety ten magazynek to totalna porażka, powiem szczerze. On chyba liczył moje pociski. Tak, on tu liczył moje pociski. I chyba wyjedzie na mnie. Dobra, udaje nam się go w dolną płytę przebić ładnie. Na szczęście. Tutaj widzimy, że ten M K P Z się wycofał. Mamy Viperę kolejną tam. No, ja muszę podjechać, muszę ten dystans skrócić jak najbardziej się tylko da. Jadę tak tutaj, żeby mnie w... jak najpóźniej zauważył ten M K P Z. Teraz ładnie udaje nam się go wykończyć. Tu jeszcze była gdzieś Pantera przed nami. Obstawiam, że raczej się już wycofała Pantera. O, jest, była tam ta Pantera tam.
Ładnie wykończamy Viperę i jedziemy po Panterę. Ładnie udaje nam się wykończyć. Popatrzcie, jeśli mamy takich ogryzków dość sporo w bitwie, no to na magazynek potrafimy naprawdę tutaj wyczyścić flankę praktycznie w parę sekund. Nie wiem, czy uda mi się dojechać jeszcze do kogoś, żeby cokolwiek zrobić w tej bitwie. Raczej wątpię. Chociaż jeszcze jest Patriot na fullu, teoretycznie. Hmm. Więc może jeszcze jakaś szansa tutaj na zadanie tych uszkodzeń będzie. Że ja się nie zatrzymuję i skracam ten dystans. T cztery czterysta ginie niestety. Ładnie trafiamy Patriota. Oddaję strzały na ślepo. No on tam jest. Pojechał się chyba utopić. Jak się nie mylę. Nie. Oj, niestety go nie <laughs> przebiłem, ale sojusznicy go wykończyli. Druga bitwa zakończona zwycięstwem również. Mamy odznakę mistrzowską pierwszej klasy. Udało nam się zrobić dwa tysiące siedemset czterdzieści dziewięć uszkodzeń. Tak się prezentują zarobki. I lecimy z trzecią i ostatnią bitwą w tym odcinku. Mamy mapę Ruinberg, losowanie tym razem na dziesiątki z dwoma artyleriami, ale tymi artyleriami ja się szczególnie nie przejmuję w tej bitwie, ponieważ jest to mapa miejska i mamy mapę w wersji testowanej, więc możliwe, że będzie nam dane zobaczyć, jak niszczy się tutaj te, jak niszczą się te budynki podczas bitwy i może uda nam się wykorzystać wtedy nowe drogi przejazdu, aby przeciwnika zaskoczyć może gdzieś. No i w sumie z jednej strony się cieszę, że rzuciło też losowanie na dziesiątki, ponieważ będę mógł wam pokazać, jak ten pojazd radzi sobie też na takim losowaniu.
Ja sobie mm, bym przejechał w te okolice tutaj. Mam nadzieję, że mi zaraz tutaj nalotu nie zrzucą. Mamy E cztery w tamtej pozycji. Wychylę się delikatnie. O, mamy E trzy. O, i nasz wsparcie udaje nam się przebić. Mamy trójkę. Poczekam, aż ona strzeli. O, niestety. Hmm. No ten pierwszy strzał był pełen nadziei, że uda nam się zniszczyć tam E trójkę tutaj, ale pozostałe strzały już tak świetnie nie wyglądają. Oj, tam niestety widzę, że E cztery wysadziło naszego pięćdziesiąt trzy T P. <clears throat> No ja się na razie muszę przeładować i zastanawiam się, czy jak przeładuję, czy nie mm, zmienić na golda na tą E trójkę. Chociaż nie mam intuicji. Hmm. Chyba zostawię tak jak jest na razie. E trzy jest K D. Ten Foch mógłby odsłonić. Hmm, szkoda, że tak długo zasłaniał. Uda nam się S T R V przebić. Hmm. Jakaś szansa jest, ale niewielka. Teraz udaje nam się go ładnie przebić. Więc niestety nie. Dobra, ja na niego nie będę się wychylał. Wycofam się na spokojnie i przeładuję sobie magazynek. Widzimy, że akademijki już nam padły całkowicie. Także musimy się jakoś tu w tym <laughs> mieście utrzymać, postarać przynajmniej utrzymać. Hmm. To Progetto musi tam podjechać.
Mamy już przeciwników u nas na bazie. Zaczynają przejmować nam bazę. I my wszyscy tam podjechali. Mm, tego się nie spodziewałem, że mi tu Skorpion podjedzie, powiem szczerze. No ale mnie nie szturchaj. sto dwadzieścia. No, udaje nam się go ładnie tutaj go wykończyć. Mm. Mamy E cztery na plecach. Niestety. Muszę się szybko odwrócić. Jeszcze jeden pocisk. Mm. Muszę się wycofać, żeby ta czwórka mnie tutaj nie przebiła, bo jednak nie chce mi się trochę za bardzo, powiem szczerze, za siedemset wyrwać strzału. Ale ta czwórka czuję, że ona się zaraz tutaj z tej... No właśnie. Tu już nie było wyjścia, bo E cztery strzeliła z golda. Nic, ja nie przedłużam i widzimy się na wynikach tej bitwy. Trzecia bitwa niestety zakończona porażką. Udało nam się zrobić dwa tysiące czterdzieści osiem uszkodzeń. I o dziwo jest to trzeci damage w drużynie. Widzimy, że tutaj E cztery z tamtej drużyny bardzo ładnie zagrała. I raport szczegółowy. Tak się prezentują zarobki. Dajcie znać w komentarzach, czy wy posiadacie ten czołg w garażu i czy często nim wychodzicie do bitwy. Ja powiem szczerze, że od czasu do czasu lubię sobie nim zagrać. Dość przyjemnie się czasami nim gra. I z mojej strony w tym odcinku to by było na tyle. Zachęcam wszystkich do zostawienia łapki w górę, to przede wszystkim do subskrybowania kanału i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko, cześć.